Turn all the lights on.
Dlaczego faceci w związkach, jak górnicy, powinni być wyposażeni w aparaty ucieczkowe? Obserwuj mnie, a będą cię słuchać. Istnieją w języku polskim zdania, które z założenia nie noszą pejoratywnego znaczenia. Nie cechuje ich komunikat o zagrożeniu, ostrzeżenie ani coś w rodzaju alertu R C B. Pozornie, bo wypowiadane przez kobiety nabierają zupełnie innego znaczenia. Wypowiadane damskim głosem brzmią jak alarm detektora metanu. Przykłady? Proszę bardzo. Musimy porozmawiać. Przerażające. Czy możesz mi powiedzieć dlaczego? To jak początek drogi przez ciernie. Umawialiśmy się inaczej. Czyli zapowiedź nieszczęścia, albo nawet takie proste mam pewien plan, czyli weekend w gruzach. Oczywiście istnieją również zdania nacechowane innym ryzykiem. Na przykład ten twój kolega jest singlem? Ale najgorsze, co możesz usłyszeć, to czy mógłbyś dać mi swój telefon, bo mój się rozładował? I to jest alarm. Metan napierdziela jak ciaran po Podlasiu. W tej sytuacji już tylko maska na twarz i dzida.